Dzień dobry, nazywam się Uszyński Adam. Moja małżonka Natalia, dwie córki, Łucja i Jada. Prowadzimy gospodarstwo od 2014 roku wspólnie. Przejęliśmy je po rodzicach. Przejęliśmy 30 hektary łącznie z dzierżawami, 30 sztuk bydła, 30 krów. Od tej pory rozwijamy nasze gospodarstwo, staramy się jak najbardziej rozwinąć to gospodarstwo. Na dzień dzisiejszy posiadamy 80 sztuk dojnych i w granicach 50 hektarów ziemi rolnej.
W dalszym ciągu w pracy w gospodarstwie pomagają nam rodzice. Wydajność, jaką osiągamy, to około 10 tysięcy. Ja zajmuję się w gospodarstwie przede wszystkim odpajaniem cieląt, pomocą w udoju, no a także wszystkimi dokumentami.
W gospodarstwie przeważa uprawa traw, jest to około 20 hektarów, oraz kukurydzy, też jest to w granicach 20 hektarów. Reszta upraw to jest lucerna oraz zboża. Wszystkie te uprawy przeznaczamy na paszę dla zwierząt.
Korzystamy ze wszystkich programów unijnych. W ostatnich latach zmodernizowaliśmy gospodarstwo. Postawiliśmy nowy budynek, jakim jest obora. Dokupiliśmy także beczkowóz.
Beczkowóz jest z programu ochrony wód, który wspomaga nas w nawożeniu upraw. Krowy są utrzymywane w systemie bezściółkowym na rusztach. Dój odbywa się na hali Rybia Ość 2x7.
Mleko oddajemy do Mlekowity. Ostatnio na imprezie z okazji jej działalności zostaliśmy wyróżnieni za wysoką wydajność i wieloletnią współpracę. Dostaliśmy puchar, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni.
Przejęcie gospodarstwa rozpoczęło się programem Młody Rolnik, za który zmodernizowaliśmy całą linię zielonkową.
Było to 100 tysięcy złotych.
A pomaga nam MODR zdecydowanie. Tutaj pan Podbielski nam bardzo wiele pomógł z Ostrowi Mazowieckiej. On czuwał nad naszymi wszystkimi wnioskami. Planów na przyszłość jest zdecydowanie wiele, oczywiście w ramach możliwości finansowych. W niedalekiej przyszłości próbujemy zakup sprzętu do podgarniania paszy, do zgarniania rusztów. Może w dalszej przyszłości zautomatyzować jeszcze bardziej udój, żeby ta praca szła jak najbardziej sprawnie.
Chcielibyśmy pracować jak najbardziej nad genetyką bydła oraz zdrowotnością jego, żeby osiągać coraz lepsze wydajności.
Jeżeli gdzieś wyjeżdżamy, to w 100% zastępują nas rodzice, którym jesteśmy za to bardzo wdzięczni. Wyjeżdżamy, ale od momentu postawienia obory. To nie było tak, że wyjeżdżamy, tak, nie było czegoś takiego, że byliśmy sobie w stanie pozwolić na to, żeby wsiąść i wyjechać i na tydzień nas nic nie interesuje.
W poprzednim budynku nie mogliśmy sobie na to pozwolić niestety, ale
W momencie postawienia nowej obory wszystko jest bardziej zautomatyzowane, prostsze, łatwiejsze, wygodniejsze i rodzice są w stanie sobie poradzić sami.
wygodniejsze.